Uwaga, w tym materiale nie chodzi mi o wybielanie Wojtka Suchodolskiego. W internecie można znaleźć liczne dowody na to, że potrafił być przemocowy i ciężko go nazwać jakimkolwiek wzorem do naśladowania. Do tego warto pamiętać, że miał przeszłość kryminalną. A więc robię to wszystko jedynie po to, by w skondensowanej formie przedstawić argumenty w obronie jego osoby, bo moim zdaniem każdy zasługuje na sprawiedliwą ocenę. Obrona ta to jest niestety coś, czego nie uświadczył za życia. Wojtek jest dla mnie jednym z najsmutniejszych przykładów niszczycielskiej siły internetu, napędzanego nienawiścią i stereotypami na temat osób uzależnionych. Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi więcej osób zrozumie skalę krzywdy wyrządzanej Wojtkowi latami przez przede wszystkim anonimowych oprawców. Wojtek nie żyje, a osoby, które doprowadziły do jego śmierci, skutecznie umyły już ręce, jedna po drugiej. Jeśli nie wiecie, o kim mówię, ani jak Wojciech Major Suchodolski był przez lata manipulowany, prowokowany i skutecznie pozbawiany szans na normalne życie, koniecznie obejrzyjcie filmy z opisu. Jeśli jest jedna rzecz, którą powinniście wiedzieć na temat tego uniwersum, to jest nią to, że prawdopodobnie żaden z kanałów nie był nigdy prowadzony w pełni samodzielnie przez Krzyśka ani Majora. To bardzo, bardzo ważne, bo ci, którzy czerpią dzisiaj korzyści na przykład z kanału nieżyjącego już Majora, na którym lądują stare filmiki udające, może w pewien sposób nowe, podrabiające nawet jego specyficzną pisownię, nie próbują oni już nawet tuszować faktu, że bezczelnie zarabiali i nadal zarabiają na niesamodzielnych, uzależnionych od pomocy innych ludziach. Przykre jest to, że przez lata narracja była kształtowana z dużą skutecznością przez osoby prowadzące kanały takie jak Obszar Badawczy Szkolna 17, Beatka Boża czy King of Diamonds. Wszyscy oni w mojej ocenie ponoszą winę za kształtowanie świadomości widzów, dehumanizując i wyśmiewając Wojtka oraz nie robiąc nic, co mogłoby mu w jakikolwiek sposób pomóc. Oczywiście nie mieli takiego obowiązku, ale jednak decydowali się na działania wprost odwrotne. Wszyscy z nich są lub byli komentatorami Uniwersum Szkolnej 17, ale nikt nie pamiętał już o tym, by gdzieś pozostać przy tym wszystkim jeszcze człowiekiem. Jeśli to wszystko jest dla was nowością, to bardzo proszę, byście zatrzymali ten film i obejrzeli przykładowe materiały z opisu. To bardzo ważne, bo to, co miało miejsce w Uniwersum Szkolnej 17, nie powinno się nigdy wydarzyć, a osoby odpowiedzialne za bawienie się ludzkim życiem nie powinny czerpać z tego korzyści finansowych, ani tym bardziej moralnych. To, że kanał Mleczny Człowiek działa do dzisiaj, jest jedynie smutnym dowodem na słabość systemu, który można skutecznie ogrywać i całkiem nieźle z tego żyć.
Winę ponoszą moim zdaniem zarówno organy państwowe, które nigdy nie podjęły żadnej skutecznej akcji przeciwko tego rodzaju manipulantom, ale również media oraz sama platforma YouTube, wręczająca nawet srebrny przycisk w nagrodę za subskrypcję na kanale poświęconym manipulowaniu życiem osób w kryzysie alkoholowym i narkotykowym przede wszystkim. Przed tymi z Was, którzy nadal oglądają, prezentuję chyba mój najbardziej ambitny projekt w krótkiej historii tego kanału. Jest to owoc osobistych rozważań nad weteranem z Bombasu, uzupełniony zarówno o przypisy, czasem nawet artykuły naukowe, jak i przede wszystkim własne hipotezy. A więc będziemy dzisiaj wspominać i próbować zrozumieć Wojtka Majora Suchodolskiego. Zapraszam. Oglądam materiały z Uniwersum Szkolnej 17 już od dłuższego czasu i od samego początku widzę przede wszystkim dwóch facetów z potężnym bagażem ciężkich doświadczeń. Uprzedzam, że absolutnie nie jestem ani psychologiem, ani terapeutą, nie mam też należytego wykształcenia w tym kierunku. Dlatego wszystko, czego dzisiaj użyję, jest po prostu zbiorem, z którego korzystałem na użytek własny, udzielając wsparcia osobom z mojego otoczenia na przestrzeni lat. Krzysiek i Major dorastali w bardzo różnych domach i odmiennych środowiskach, jednak u obu bardzo wyraźny jest aspekt takich niezaspokojonych potrzeb, przede wszystkim z okresu dzieciństwa i dorastania, który jest bardzo kluczowy, jeśli chodzi o kształtowanie się osobowości. W literaturze naukowej pojęcie PTSD figuruje od 1980 roku, kiedy to stało się częścią amerykańskiej publikacji zwanej DSM-3, tłumaczonej jako diagnostyczny i statystyczny podręcznik zaburzeń psychicznych. I właśnie z tym pojęciem, czyli zespołem stresu pourazowego, dzisiaj są zaznajomieni niemal wszyscy. Za to sam dopiero niedawno trafiłem na definicję tak zwanej traumy w okresie dzieciństwa, z angielskiego childhood trauma. I dotyczy ona zestawu takich traumatycznych doświadczeń, które najczęściej dotyczą właśnie przemocy fizycznej, psychicznej, seksualnej, zaniedbania oraz porzucenia. I uwaga, zgodnie z dalszymi badaniami dotyczącymi osób dotkniętych właśnie tym rodzajem traumy okresu dzieciństwa, okazuje się, że tego rodzaju doświadczenia podwyższają również szereg chorób układu krwionośnego, odpornościowego, nawet oddechowego, ale przede wszystkim zaburzeń psychicznych, łącznie z psychozą i wysoką podatność na stres. To wszystko może też doprowadzić na przykład do cukrzycy.
Jeśli ta wstępna <laughs> dawka wiedzy brzmi wam już dość znajomo, to bardzo dobrze, bo jak najbardziej powinna. A więc łącząc to wszystko z tą podstawową hipotezą z okresu psychologii uzależnień, gdzie używki stanowią przede wszystkim mechanizm obronny radzenia sobie ze stresem, tak zwany coping mechanism, podejrzewam, że jest to całkiem ciekawy trop do próby zrozumienia psychiki Krzyśka i Wojtka. Jeszcze raz podkreślam, że nie jestem specjalistą, nie mam też wykształcenia związanego z psychologią. Wszystko, co tutaj dzisiaj wrzucam, wszystkie te terminy, którymi postaram się operować jak najsprawniej, najoszczędniej, nie próbując robić z tego jakiejś bardzo poważnej analizy, wszystko to dzieje się dlatego, że nie widzę niestety takich materiałów od osób, które miałyby jakieś solidne zaplecze, które pozwalałoby im na bardzo dogłębną i rzeczową, merytoryczną analizę. Uważam jednak, że dobrze by powstał jakikolwiek materiał tego rodzaju, który chociaż próbuje, chociaż aspiruje do tego, by próbować zrozumieć, by szukać tropów. Nawet jeśli będą to poszukiwania nieco na ślepo, chaotyczne. To jest i tak najlepsza rzecz, którą jestem w stanie teraz zrobić, a z drugiej strony uważam, że konieczna i ważna. Dlatego, by przenieść trochę ciężar z całej satyrycznej, ironicznej otoczki związanej z uniwersum, trochę bardziej w stronę właśnie poszukiwań. Nieważne, jak bardzo miałyby być one teraz nieprecyzyjne, chaotyczne. Świetnie by było, gdyby ktoś, kto ma większą wiedzę, doświadczenie i kwalifikacje, spojrzał na przykład na to, co nagrywam teraz i <laughs> totalnie to wszystko zjechał, skrytykował i przedstawił inną opinię. Nie mam z tym problemu, będę się wręcz cieszył, że w jakiś sposób odpaliłem reakcję łańcuchową. Tak więc wszystko to są moje własne przemyślenia i nie stanowią one diagnozy ani jakiejś poważnej naukowej analizy. Pamiętajcie o tym. Zwracam jednak waszą uwagę na bardzo ważny fakt, że słów Krzyśka i Majora wystarczy czasem jedynie uważnie posłuchać, by wysnuć z nich proste, znaczące wnioski. Dlatego tyle razy w moich poprzednich filmach powtarzałem, że kluczem do zrozumienia szkolnej, nie oceniania, zrozumienia, jest właśnie potraktowanie jej na serio. Bez oceny moralnej, bez cynizmu, bo wszystko to powoduje, że ucieka nam cała masa bardzo interesujących wskazówek dotyczących tego, kim tak naprawdę oni są, byli, skąd przybyli i co im się stało po drodze, że byli sobą.
Uważam, że większość ludzi nie widzi takiego możliwie kompletnego obrazu rzeczywistości. Oczywiście nie da widzieć się wszystkiego i co to w ogóle znaczy widzieć wszystko, ale nie popadajmy za bardzo w takie filozoficzne rozważania. A więc moim zdaniem większość ludzi widzi kropki, które wystarczają im do tego, by wydawać już szybkie, często celne osądy na temat innych ludzi, sytuacji. Minusem jest jednak to, że rzadko szukają oni połączeń, czyli występuje przede wszystkim w przypadku Szkolnej 17 problem niezrozumienia właśnie uzależnień czy przypadków przemocy między różnymi osobami. Jako przykłady podam wam chociażby Dryblasa <laughs> znęcającego się nad Majorem w jego ostatnim, bardzo przykrym epizodzie życia, manipulującego Sławka, czyli właściciela kanału Mleczny Człowiek Krzysztof Kononowicz. Oni bywają często określani jako psychopaci. Z kolei odurzający się Major czy napastliwy Krzysiek to w oczach niektórych tak zwane kryptydy. Problem jednak w tym, że oba te powyższe przypadki, te dwie różne kategorie są odsuwane od tak zwanych normalnych ludzi i traktujemy je jako swego rodzaju wynaturzenia, które może takie się urodziły, więc co można tutaj zrozumieć, albo są sami sobie winni, co powoduje, że nasza analiza, próba zrozumienia jest utrudniona, bo w pewien sposób sprawa zamyka się na oni tacy już są i koniec. Tak jakby nie ma co z tym dyskutować. Często widzę to w komentarzach. W momencie, gdy tego rodzaju osobowości są często produktem otoczenia i przede wszystkim dzieciństwa, a nie tylko jakimś genetycznym, biologicznym wybrykiem natury. Poza tym żyjemy w społeczeństwie, w którym na pewnym etapie oczekuje się pełnej kompetencji, zwłaszcza od mężczyzn. Nie powinno być trudne zrozumienie, że tak pospolite czynniki jak przemoc domowa, różnego rodzaju patologie wpływają na zachowanie wielu dorosłych, których widzimy dzisiaj jako alkoholików, narkomanów i innych, w cudzysłowie, przegranych, którzy nie potrafią sobie poradzić w tym normalnym świecie i których bardzo wiele rzeczy przerasta. Tutaj też mamy jeszcze jeden trop, jakim są zmiany epigenetyczne. Chodzi tutaj mniej więcej o to, że różnego rodzaju traumatyczne doświadczenia potrafią zapisać się w pewien sposób w naszych komórkach i są przekazywane dalej w kolejnych generacjach. Być może jest to jakieś wyjaśnienie odnośnie różnego rodzaju traum generacyjnych, na przykład w pokoleniach niewolników w Stanach Zjednoczonych, czy różnych innych miejscach, gdzie pewna nacja Przez wiele lat była poddawana bardzo wielu czynnikom stresowym, a potem w rezultacie powstawały z tego już w lepszych czasach, kiedy nie trzeba było walczyć, społeczeństwa, które po prostu sobie nie radziły. Tutaj dobrym przykładem jest chociażby to, co miało miejsce w Kanadzie po tym, jak kraj został skolonizowany, a następnie z mieszkających tam społeczności były wyciągane dzieci i wkładane do takich ośrodków szkolno-wychowawczych, nazwijmy to, których były poddawane bardzo, bardzo brutalnemu traktowaniu, a następnie, kiedy te szkoły były anulowane i te dzieci wracały do tych społeczności, to chociażby alkoholizm, przemoc, gwałty, samobójstwa, to wszystko wtedy znacznie rosło i można powiedzieć, że w ten sposób, poprzez właśnie zaszczepienie takiej generacyjnej traumy, która potem już sama się napędza, tego rodzaju społeczności zostały skutecznie zniszczone. Oczekiwanie więc tych pełnych kompetencji od osoby wyłącznie na podstawie jej wieku, w momencie, gdy osoba to została bardzo mocno skrzywiona przez proces dorastania w patologicznych warunkach, jest dość niedorzeczne, chociaż oczywiście zrozumiałe, bo musimy mieć jakąś ogólną skalę teoretycznie, przynajmniej na jakimś takim poziomie biurokratycznym. Tylko czy na pewno na społecznym? Nie wiem. <laughs> Moim zdaniem nie. Więc skalę tego zjawiska, wymagania od osób, które pochodzą z bardzo różnych środowisk i przeszły bardzo różne rzeczy, by zachowywały się dokładnie według wymagań, jakie stawiamy przed osobami z domów, w których nie było tak dużo tych czynników patologicznych, no to jest trochę absurdalne. Więc jeszcze do tego należy dodać, że gloryfikowane są sytuacje, w których ktoś wyszedł na ludzi i wtedy staje się dowodem na to, że można przejść przez piekło, jakoś sobie radzić. Wpływ na to jednak zawsze ma masa czynników i prawie niemożliwym jest przewidzieć, w jaki sposób skrzywi się dana osoba i czy a nuż się okaże, że w rodzinie alkoholików dorośnie jakiś, prawda, kolejny geniusz. Bo oczywiście właśnie takie historie są gdzieś tam wyciągane, że ktoś miał tak ciężko, a potem się okazało, że założył wielką firmę i tak, i to jest ten wzór i co, nie da się, da się. No tylko, że to są mega, mega odosobnione przypadki, które nie powinny o niczym świadczyć. To wszystko doprowadziło do sytuacji, w której ciężko jest upaść niżej w naszej kulturze, niż stać się bezdomnym recydywistą z nałogami. I kimś takim był Wojciech Major Suchodolski. Dzisiaj więc spróbujemy zrozumieć Wojtka. Był on za swojego życia oceniany, parodiowany, manipulowany i obrażany. Postaramy się odstawić tego typu zachowania na bok, bo moim zdaniem kompletnie nie pomagają one w zrozumieniu przyczyn jego zachowania. Mamy na jego temat bardzo dużo informacji, bardzo dużo kropek. A teraz będziemy próbować je połączyć. A więc zaczynamy.
Po pierwsze, dzieciństwo. A więc zacząć najlepiej od tego miejsca, w którym wszystko się zaczyna. Mamy na temat dzieciństwa Majora sporo informacji od niego samego. Dalsze jego losy były na tyle kontrowersyjne, że skutecznie odciągały uwagę społeczności od prostego faktu, że to, co przeżył, czyli co najmniej dwie ciężkie traumy w okresie dorastania, które w mojej hipotezie są podstawą wszystkich kolejnych wydarzeń, to bardzo, bardzo ważny element, który był potem pomijany albo właśnie tłumaczony na zasadzie no i co z tego, że to nie jest coś, co może go w jakikolwiek sposób tłumaczyć. Okej, nie musi go to tłumaczyć. Nie jest to coś, co powoduje, że potem jego zachowanie ma być traktowane z jakąś taryfą ulgową. Ale jednak jest to kluczowe, by próbować zrozumieć go przez pryzmat tych rzeczy. Rodzina Majora z jego opowieści wydaje się całkiem nieźle trafiać w toksyczny model rodziny prezentowany przez amerykańskiego terapeutę Patricka Teehana, który skupia się na temacie traumy okresu dziecięcego. Link do jednego z jego filmów wrzucę do opisu. W materiale tym widzimy serię schematów wraz z omówieniem, które są efektami kilkuset terapii, które przeprowadził w czasie swojej kariery z kolejnymi klientami. Okazywało się, że większość z nich wpadała do jednej z kilku kategorii o zaskakująco podobnej charakterystyce oraz skutkach w dorosłym życiu osób, które właśnie w takich rodzinach się wychowały. Z moich anegdotycznych obserwacji wynika, że w przypadku bardzo wielu patologicznych rodzin powtarza się taki określony schemat, który na omawianym filmie przedstawiony jest jako przedostatni, czyli agresor oraz osoba zależna. W dużym skrócie polega to na tym, że jeden z rodziców jest sprawcą przemocy wobec reszty członków rodziny, czy to fizycznej, czy psychicznej, a zarazem uzależnia on tą rodzinę na różne sposoby. Czasem jest to szantaż emocjonalny, czasem finansowy. To powoduje, że zarówno ta druga strona, czyli drugi rodzic, jak i same dzieci, obawiają się konsekwencji stawiania takiej osobie w jakikolwiek sposób. Boją się tej gwałtownej zemsty, w tym na przykład pobicia, pomówienia wśród członków rodziny i znajomych, w końcu trudnego procesu rozwodowego czy wykluczenia ze wspólnoty religijnej. Wstydu przed sąsiadami, ataków ze strony bliskich, którzy nie rozumieją chorej sytuacji itd. Wydaje mi się, że to jest coś, co mogło mieć miejsce, jest możliwym wytłumaczeniem tego, co miało miejsce w domu Wojtka. Wachlarz obaw przed tym, co agresor może zrobić, gdy dowie się, że ktoś się mu przeciwstawia, jest na tyle szeroki, że najczęściej nikt nie decyduje się na jakąkolwiek akcję, licząc, że jakoś to będzie i po prostu starając się przetrwać z dnia na dzień.
Włącza się wtedy właśnie taki tryb przetrwania, który jest motywem, który mam wrażenie, że właśnie często wraca u tych osób i w dorosłym życiu jest to dość przeszkadzające, bo tak naprawdę cały czas jest poczucie, że musisz o coś walczyć, musisz się przed kimś bronić, że świat jest zły i generalnie tylko życie z dnia na dzień ma sens, bo cokolwiek zaplanujesz, to wszystko runie w gruzach. W przypadku właśnie tej relacji drugi rodzic z kolei gra rolę zależnego lub zależnej i uczy dzieci takiego specyficznego tańca wokół potrzeb i emocji sprawcy przemocy. Może to być właśnie schodzenie z drogi, udawanie, że śpisz, niepodtrzymywanie kontaktu wzrokowego, gdy ta druga osoba, przemocowy rodzic, jest zdenerwowana i tak dalej. Wszystko to ma służyć zwiększeniu szans na przetrwanie, przy założeniu, że sytuacja wcale nie jest taka zła. W końcu mogło być gorzej, bo na przykład sąsiad pije więcej, bije żonę codziennie, a dzieci chodzą głodne i tak dalej. To powoduje odnajdywanie wątpliwych zalet, jak chociażby to, że no nie jest najgorzej, że przecież rodzina ma zaspokojone podstawowe potrzeby, więc może nikt nie chodzi głodny i jest dach nad głową, to już wystarcza. Tak jakby zupełnie nie stanowiło to moralnego obowiązku rodzica, by też dbać o te kwestie związane z potrzebami nieco wyższego rzędu, czyli chociażby właśnie miłością czy przynależeniem do rodziny, grupy, w której masz prawo czuć się bezpiecznie. W przypadku Wojtka ciężko jednoznacznie powiedzieć, czy ojciec był przemocowy, jednak mimo wszystko wiele na to wskazuje. Jest całkiem spore prawdopodobieństwo. Mama, która wyjechała, by w szybkim czasie zarobić dużo pieniędzy za granicą, może być zarówno przykładem osoby, która była częściowo ślepa na krzywdę przez ojca wyrządzaną, zostawiając go samego z dwoma synami w kraju, jak i też kimś, kto miał może w głowie plan, by po powrocie do kraju zarządzić tymi zarobionymi środkami i w końcu coś zmienić, by z takiego związku wyjść. Liczne wspomnienia Wojtka oraz oskarżenia Krzyśka, których major nie dementował, dotyczące picia wódki, a także fakt, że umarł on przedwcześnie, są kolejnymi elementami układanki sugerującej, że major dorastał w patologicznych warunkach z ojcem alkoholikiem, gdzie jego potrzeby Wojtka i problemy były na ostatnim miejscu. Od tego momentu zakładam istnienie dwóch dużych traum, które w konsekwencji pozbawiły majora szans na normalne życie. No i właśnie, trauma. Po pierwsze, wychowywał się przez długi czas daleko od mamy, która była mu bardzo bliska. Pracując w Stanach Zjednoczonych, najprawdopodobniej większość środków przekazywała swojej rodzinie. Przedwczesna śmierć mamy z powodu raka była też dużym ciosem. Z opowieści majora wynika, że przestał on wtedy chodzić do szkoły i spędzał więcej czasu z szemranym towarzystwem. Ale ten ostateczny nokaut miał dopiero nastąpić.
Drugą traumą, moim zdaniem, było wyrzucenie go z domu przez patologicznego ojca alkoholika. W trzypokojowym mieszkaniu przy Świętojańskiej 13 w Białymstoku, po tym jak wyprowadził się jego brat, paradoksalnie Wojtek zorientował się, że dla niego za bardzo miejsca już nie ma. Po tym jak jego mama, Janina Suchodolska, umarła, ojciec sprowadził do domu na stałe nową, młodą partnerkę wraz z dwoma córkami. I dla sprawiającego problemy syna nie było już miejsca. Można mieć też wrażenie, że ojciec w pewien sposób też oczywiście przeżywał swoje traumy i to wszystko, co robił, było podyktowane podobnymi pobudkami. Tak jak mówię, podejrzewam tutaj po prostu generacyjną traumę, która była przekazywana dalej. Pokój Wojtka oraz ten, który zostawił na Świętojańskiej po sobie brat, przypaść miały właśnie córkom tej nowej konkubiny. Jak sam major wspominał, mieszkając tam był świadkiem przemiany domu w melinę i sprzedawania przez ojca absolutnie wszystkiego, łącznie z meblami. I wtedy nie było już odwrotu. Major prawdopodobnie został w tym momencie prawie zupełnie sam, pomijając może jakieś znajomości z podwórka. Z pewnością zmagał się z wieloma wyzwaniami, które nie powinny być częścią dorastania. A skoro przetrwał, co nie każdemu w jego sytuacji było pisane, to pamiętajcie, że musiał się on wykazać dostatecznym sprytem. Udawało mu się zdobyć pożywienie, nawiązywał relacje z ludźmi ulicy, prawdopodobnie udawało mu się utrzymać chociaż minimalny poziom szacunku. Uczył się radzić sobie wszelkimi sposobami. Lecz są też rzeczy, z którymi nie poradził sobie nigdy. Ale o tym w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.